Siemanko, witam Was w moim przeglądzie samochodu B M W M trzy G T S. Pokrótko o tym samochodzie. Mm, samochód mi się bardzo podoba, jest zwrotny, y, doskonale trzyma się drogi. Z przyspieszeniem może, y, trochę bym się wstrzymał. Prędkość maksymalna, nie mam nic do za-, za-, zarzuc-, zarzucenia. Y, samochód jest bardzo ładny. Y, tutaj fajnie się prezentuje tył, przód też. No. No i to zajrzymy do garażu, co mam pod maską. Y, tuning dajmy sobie. Yy, umiejętności nie mam w nim chyba żadnych. Tak, nie mam, bo nic na razie nie mam takiego pod wyścig. Znowu się nam będzie wczytywało. Jak widzicie, o, już jest. Mam tutaj spoiler. Tutaj widzicie właśnie. Yy, złoty neon, czarne zabarwienie. Nie mam właśnie klasy trzeciej obniżenia i mam, yy, jak to mam, statkę. I st-, muszę uzbierać sobie sto osiemdziesiąt tysięcy, aby sobie włożyć, właśnie zobaczyć, jak wygląda, y, pakiet karoserii. Spoilerów jest dużo, praktycznie te same. Maski są. To tylko takie wyloty powietrza, jak widzicie. Mm, koła normalne, takie jak wszystkie są. Neony, no i to już chyba nic nie ma. Tak poza tym. W magazynie coś mam. Nie mam. No tak to, to mam tylko koła takie różne. Mam osiemnastki, mi się osiemnastki w ogóle nie podobają, a to takie dwudziestki jedynki, no zakładam. Neony, parę i zabarwienia szyb. Właśnie, zobaczę sobie, jak to wygląda. Nie, czarne lepiej. Obniżenia mam tylko drugie, tablic rejestracyjnych też mam dużo. Szkoda, że nie można ich sprzedawać, bo, bo naprawdę... Zobaczmy, jakie mam części w nim włożone. Ma już ogółem siedemset dwadzieścia siedem. Ma w nim silnik profesjonalny dziewięć dziewięć, yy, doładowanie profesjonalne osiem sześć, yy, przekładnia uliczna cztery trzy dwa, przekładnia profesjonalna, yy, raczej, yy, nie przekładnia, co tam się stało? Doładowanie, zawieszenie to jest, czemu tutaj piszę przekładnia? To piszę przekładnia, to przekładnia. No to dobra, tutaj mam zawieszenie profesjonalne cztery cztery dziewięć, hamulce profesjonalne dwanaście i opony Ultra cztery dziewięć trzynaście. No tak wygląda moje autko.
Naprawdę zachęcam do kupowania za tą cenę. Kosztuje milion osiemset. Zatem tutaj pokażę za boosty. Jak nie polecam. Bo autko nie jest nowe, jakieś takie za dobre. O, tutaj jest za milion osiemset. Autko naprawdę bardzo prosto się tuninguje. No. To jest legenda. Zastanawiam się, czy by sobie nie wykupić boostu. Dobra. Przejdziemy się w jakiś wyścig. Zobaczyć, jak to autko się sprawuje. Dobra. O, jest prawie klasowy. Fajnie się jedzie ten wyścig. No, zgłosi się ktoś czy nie? Dobra, wychodzimy, bo jeśli tak nie zgłosi. Ma dobre nitro. Naprawdę nie mam nic do, za-, do zarzucenia. No szybko, zgłaszajcie się ktoś. Dobra, wiecie co, pojedziemy sobie inny nieklasowy, bo... W sam raz. Przeciwnicy. B M W M trzy G T S. On ma sześć Ultra. A ja mam profesjonalne. I mam o jeden punkcik więcej. Zobaczymy, czy mi się uda trafić w Perfect Starta. Coś takiego ładuje. Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, jedziemy. Oni już pewnie wystartowali. No dawaj szybko, odliczaj mi, a nie. Co się dzieje w ogóle? Ja... Wkurza niekiedy naprawdę ten Need for Speed. Ło. Ale lagi. No oni już są w połowie mapki, a ja dopiero ruszam. No jeszcze mi magnes, a jadę ostatni. To sobie wjedziemy. Oni już dojechali, ja dopiero mam trzydzieści procent, no na pewno. Wiecie co? Tak tego nie wygramy, ale autko naprawdę dobrze jeździ, no. Frajerskie lagi. Pieprzone. Na pewno sorry za te lagi, ale jeszcze mi zlaguje pewnie całego Need for Speeda. Wiecie co? Dobra, już jestem. No, wyścig nie dokończyłem. Zobaczymy sobie jeszcze draga jakiegoś. No kurde, dawać już dwa F P S, co to ma być? Tego sobie przejedziemy. Może się ktoś zgłosi. No kurczę, zgłoście, żeż się. No wreszcie. Kogo mamy? Aston Martin V dwanaście Vantage. A, zabusty. Szeroki pakiet karoserii.
No, gościu zaszalał z boostami. Zobaczymy, jak wygląda. Spec V, też mam pograne. No, G T R na pewno będzie pierwsze. Automatyczno, manualna. Dobra, jedziemy. Nie no, jaką ja sobie wstawiam znowu? Mam nadzieję, że nie automatyczna. Ja. Żebym się tak bawił tym, a... No, jest to. Kurde, zmienia się! Skrzynia biegów, kurde. Jakby nie, no... Ten głupi start. Trafiłem w perfect starta i... Ja nie mogę. Fajnie. Klawisze trwałe, jakby ktoś chciał wiedzieć.